Mija 100 lat od wybuchu I wojny światowej. Świat idzie do przodu, a ludzi, którzy byli jej świadkami, już nie ma. Jednak do dziś możemy oglądać ten kawałek historii zamknięty w czterech ścianach muzeów. Od niedzieli w salach Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega możemy oglądać wystawę ponad 200 eksponatów z okresu I wojny światowej.
W tym roku przypada 100. rocznica wybuchu I wojny światowej. Nasze muzeum postanowiło zorganizować wystawę poświęconą właśnie tej wojnie, oczywiście z naciskiem na okoliczną miejscowości Tarnobrzeg, Dzików i okoliczne części powiatu tarnobrzeskiego.
Pośród wszystkich zgromadzonych eksponatów możemy podziwiać broń palną, wojskowe mundury, hełmy czy odznaczenia. Eksponaty pochodzą nie tylko z okolicznych muzeów, ale i od prywatnych kolekcjonerów z naszego regionu.
Oprócz kopii fotografii związanych z Tarnobrzegiem oczywiście i działaniami wojennymi 14 i 15 roku dokładnie, około 200 eksponatów z zaprzyjaźnionych muzeów, Muzeum Okręgowego w Rzeszowie, Muzeum Historycznego w Sanoku. Mamy też zbiory kolekcjonerów prywatnych, tutaj regionalnych, pana Tomasza Sudoła, pana Jerzego Pawełka, pana Lucjana Małka, pana Tadeusza Zycha.
Każdy eksponat jest starannie opisany, tak by zwiedzający mógł dokładnie poznać jego historię i przeznaczenie. Wystawa ta jest niebywałą gratką dla miłośników tego burzliwego okresu w dziejach naszego kraju, jakim była pierwsza wojna światowa. Niewątpliwie jest to wystawa, która przybliża nam życie zwykłego Polaka, który zmuszony biegiem wydarzeń chwyta za broń i staje do walki. Wystawę można oglądać do końca maja w godzinach pracy muzeum. Jednak jeśli spotka się ona z dużym zainteresowaniem, możliwe będzie jej przedłużenie.